Oto klucze. Prasiant mi je dał. Użyjcie sobie mojego domu po raz kolejny. Dziękuję. Co? Dziękuję. Wiedziałem, że klucze się odnajdą. Chodźcie. Otwórz. Szybko otwieraj. Kim była ta niegrzeczna staruszka? Gdzie są twoi rodzice? To babcia Prasianta. Mieszka niedaleko, miała klucze, prawda, Siddharth? Tak. Otwórz drzwi. Proszę, zapraszam. Gdzie toaleta? Dobrze już? Idę. Wszyscy, którzy muszą skorzystać z łazienki, mogą to zrobić teraz. O Boże, uderzyłam się w rękę. Mamo! Babciu, plecy. Moje plecy. Co się stało? Ostrożnie, Bablu, pomóż mi. Nie mogę stać, nie mogę stać. Połóżcie ją na łóżku. Muszę się położyć. Ostrożnie. Mamo, proszę. Boże, cała łazienka jest mokra. Nienawidzę mokrych i śliskich łazienek. Wszędzie woda. Musiało się tak skończyć. Ci ludzie tutaj nie wiedzą, jak dbać o porządek.